Ach, początek nowego semestru, zero egzaminów, pora na kolejne pół roku opierdalańska. A to co to takiego? XD uczelnia zamknięta na 2 tygodnie. O ja pierdolę. Sytuacja trochę uległa zmianie, ale nie ma co się przejmować, bo poza tym, że uczymy się zdalnie, wszystko pozostało takie same jak wcześniej. Tak, nic się nie zmieniło. Tak jak Polibuda jebała nas solidnie, tak dalej będzie to robiła, więc pozwólcie, że opowiem wam, jak działa drugi semestr na zdalnym nauczaniu. Doszła nam nauka języka, ale jak nie będziecie się odzywać, to nie ma co się obawiać tego, jak wymawiacie słowo comfortable.
Panie Adamie, proszę się odezwać.
Kurwa przypał. Kolejnym plusem jest to, że WF całkowicie został zapomniany, bo przecież nie każą nam wysyłać filmów, jak robimy pompki, przysiady czy coś innego. Na zajęciach z informatyki będziemy dalej rozwijać umiejętności programowania, które nabyliśmy w szkole średniej. Co to kurwa jest ten akces? Niestety nie każdy przedmiot będzie całkowicie luźny. Takie metody numeryczne są trochę wymagające i jeśli czegoś nie rozumiecie z nich, to nie bójcie się wysłać maila do wykładowcy, by dopytać się, jak coś zrobić. Nie mam już siły do tej uczelni. Kończy się czerwiec, a to oznacza, że skoro już wszystko pięknie zdaliśmy, to czekają nas 3 miesiące wakacji.
Zgodnie z rozporządzeniem jego magnificencji wszystkie laboratoria odrabiacie w lipcu i sierpniu. A ja wam ostatni egzamin zrobię we wrześniu. Bawcie się dobrze.
No i chuj, no i cześć.